Cześć, witajcie w pierwszym odcinku na moim kanale. Ze względu na to, że jest lato, postanowiłam zrobić dzisiaj słonecznego slime'a. Mam tutaj klej do slime'ów przezroczysty marki Toma i płyn do prania marki Perwoll. Perwoll będzie służył za nasz aktywator. Dajcie tyle kleju, ile chcecie mieć slime'a. Jeśli chcecie mieć dużego slime'a, to dajcie dużo, jeśli małego, to mało. I potem po trochu niewielkimi ilościami dodawajcie Perwollu, aż wasz slime przestanie się kleić. Zaraz pokażę Wam slime'a, który wyjdzie po zmieszaniu tych dwóch składników.
Dobrze, tak wygląda mój slime. Zostawiłam go odrobinę klejącego, ze względu na to, że zaraz dodam do niego glinkę, która odrobinę go utwardzi. Tutaj mam taką glinkę, taką plastyczną, możecie ją łatwo dostać wszędzie. W dużej ilości sklepów można takich plastycznych ją dostać. Więc teraz wymieszajmy slime'a z glinką. To jest nasz slime już po wymieszaniu z glinką. Stał się taki kremowy i bardzo fajny ogólnie. Zaraz dodam jeszcze do niego płatki takiej pianki Ewa pociętej na kawałki, z jednej strony takiej żółtej, drugiej złotej. Mam tutaj piankę i teraz już ją dodam do slime'a. Wygląda bardzo ładnie. Dobrze. Slime'a można uznać za gotowego. Tych płatków za bardzo nie widać, ale jak się rozciąga, to nawet widać te płatki. Jest bardzo ładny i fajny w konsystencji. Polecam Wam zrobić takiego slime'a w domu. Nie potrzeba dużo składników, a efekt jest bardzo fajny. To by było na tyle. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.